Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Popołudniem deszczowym. Zapraszam Państwa gorąco do wspólnej zabawy. Proszę Państwa, pierwsza zagadka w tym momencie przed nami. Macie 6 liter dostępnych, a skoro trzymam w ręku kopertę, to znaczy, że słowo, za które zapłacę 100 zł, jest ułożone z którychś z widocznych na ekranie liter, nie ze wszystkich, dobrze? Także to nie jest jedno słowo ze wszystkich liter, jest to któreś ze słów z nie wszystkich liter. Dobrze, ja wiem, że Państwo doskonale wiecie, o co chodzi, mimo że brzmiało to skomplikowanie. Czekam na Wasze odpowiedzi. Przypominam zasady naszego programu. Proszę Państwa, w naszym programie mają prawo brać udział wyłącznie gracze pełnoletni. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możecie się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Pamiętajcie, płacicie za każde zrealizowane połączenie, również za to, które nie łączy ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię łączącą bezpośrednio ze studiem. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z naszym studiem. Zdobędziesz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej możecie dowiedzieć się na 388 telestronie Czwórki. Dobrze, zapraszam serdecznie. Czy ktoś już ułożył pierwsze proste słowo? Szukamy łatwych słów. Szukamy łatwych słów. Kolejna zagadka trudna. Proszę Państwa, od razu uprzedzam, że w tym momencie walczycie o najłatwiejsze 100 zł w dzisiejszym programie. Kolejna zagadka będzie już dużo trudniejsza, także namawiam do spróbowania, zwłaszcza że odpowiedź z koperty jest naprawdę bardzo prosta i myślę, że tutaj jeden z pierwszych telefonów rozwiąże nam sprawę, zagadkę niebieskiej koperty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Proszę mi powiedzieć, jakie słowo Pani proponuje?
Lek.
Jeszcze raz.
Lek.
Lek. No jest to niewątpliwie słowo na czasie, może bardziej szczepionka jeszcze jest na czasie, ale na szczęście nie da się ułożyć z tych liter. Natomiast zapominamy w tym momencie o lekach, chorobach i innych tego typu nieprzyjemnych tematach. Proszę Państwa, słowo z koperty na pewno nie jest tutaj wzbudzające jakichś wielkich emocji, prawda? Także jest to spokojne, zwykłe, proste, naprawdę proste słowo, więc szukamy dalej. Czy ktoś z Państwa miał inny pomysł niż słowo lek? Macie 6 liter, wybieracie któreś z widocznych liter, nie wszystkie i jest słowo z koperty z któryś z tych 6 liter wybrane, ułożone. 100 zł może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, proszę o odpowiedź.
Rok.
Rok dużo lepiej, bo kończy nam się niedługo, także najwyższa pora o tym pomyśleć, ale nie z koperty. Dzień dobry. Dzień dobry. Witam serdecznie. Czy jest ktoś tam? Bardzo proszę o odpowiedź. 3, 2, 1. Dobrze, nie czekam dłużej. Proszę Państwa, rozgrzewka jak zwykle no, jest w błyskawicznym tempie prowadzona, także od razu odpowiedź. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o Pani propozycję.
Arek.
Dobrze, dobrze, tylko że nie z koperty, nie dzisiaj w każdym razie. Szukamy dalej, dobrze? Czy ktoś ma inną propozycję? Chyba tak. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o odpowiedź.
Rolka.
Rolka? Dobrze, mogłoby być, dobrze ułożone, tylko że nie w kopercie. Szukamy dalej w takim razie. 6 liter, któreś z nich trzeba wybrać, któreś z nich złożone do kupy tworzą nasze słowo z koperty. Państwo już parę takich słów sprawdziliście, także może teraz jest w końcu zwycięzca. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana serdecznie. Jakie słowo pan ułożył?
Lak.
Lak. Troszkę za trudne. Słowo z koperty łatwiejsze. Naprawdę. Proszę sobie wyobrazić, łatwiejsze niż słowo lak. Aha, może teraz. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie słowo pan znalazł?
Korale.
Korale. K, O, R, A, L, E. Ułożone dobrze ze wszystkich liter, ale za długie. Od razu mówię, na pewno nie sześcioliterowe słowo. Nie musicie kombinować, jakie tutaj sześcioliterowe słowo ułożyć. Słowo jest krótsze. Słowo z koperty jest krótsze. Nie ze wszystkich widocznych na ekranie liter. Coś łatwiejszego. Coś łatwego po prostu, łatwego i krótkiego, proszę Państwa. Zostało, nie wiem, po waszej stronie. Proszę Państwa, my przechodzimy dalej. Straszyłam, straszyłam, obiecywałam, a teraz proszę bardzo. Proszę Państwa, czego szukamy? Uwaga! Czegoś strasznie, strasznie <laughs> długiego. Dziewięcioliterowy wyraz 2, 4, 6, 8, 9. Dziewięcioliterowy wyraz zaczynający się na literę P. Tutaj jest jakaś pomyłka w podanym haśle, bo tutaj Państwo widzę, macie napisane podaj prawidłowe dziewięcioliterowe słowo na S. Nie, proszę Państwa, nie na S, na P, dobrze? Szukamy słowa na P. Szukamy słowa na P. Dziewięcioliterowego, owszem, ale zaczynającego się na P. Płacimy 200 zł za pierwsze słowo. Kochani, przyznam się od razu, że mi osobiście nigdy nie zdarzyło się grać tej gry w takiej formie. I gdyby mnie się ktoś spytał, czy znam dużo dziewięcioliterowych wyrazów, w ogóle powiedziałabym, że na pewno nie. A jeszcze szukamy bardzo konkretnego wyrazu zaczynającego się na literę P. Spróbujcie poszukać w pamięci. Przed nami 5 rund, proszę Państwa. Ja szczerze mówiąc mam nadzieję, że no, te pierwsze 3 rundy rozwiążemy w miarę szybko. Mam nadzieję, że nie będzie jeszcze tak mega trudno. Natomiast te dwie ostatnie rundy, no rzeczywiście tu już może się pojawić problem. Mamy pierwszy telefon, proszę Państwa. Brawo, dzień dobry. Dzień dobry. Witam na antenie, bardzo proszę o odpowiedź.
3, 2, 1. Nie będę dłużej czekać, dobrze? Ogromna prośba, przyciszacie Państwo telewizory, jeżeli wykręcacie nasz numer telefonu i rozmawiamy przez telefon, dobrze? Uwaga, dziewięcioliterowy wyraz zaczynający się na literę P. Czy ktoś takie cudo znalazł? Proszę Państwa, jeśli tak, proszę zadzwonić, podać nam odpowiedź. Mam nadzieję, że teraz się udało. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Pana serdecznie. Bardzo proszę o odpowiedź.
Papierosy.
Papierosy. No niezbyt poprawne politycznie. P, A, P, I, E, R, O, S. Super, ale słowo się zgadza. 9 liter zaczyna się od P. Proszę Pana, wygrywa Pan 200 zł. Proszę Państwa, szukacie już następnego słowa. Szukacie następnego słowa. Będzie trudniej, dlatego podwajam stawkę. Pa, pie, ro, sy. Długie. No, ja absolutnie przeciwko. Natomiast no, słowo dobre. Proszę Państwa, druga runda. Mam nadzieję, że do przebrnięcia w miarę szybko. Natomiast uwaga, uwaga. Pamiętajcie o najważniejszej zasadzie tej zagadki. Litery w pionach, w kolumnach nie mogą się powtarzać. Poza tą pierwszą literą P, która do końca tej zagadki będzie zawsze na początku, pozostałe litery w pionach nie mogą się powtarzać. Czyli do końca już nie może się pojawić litera A na drugim miejscu, na trzecim P, tutaj I, tutaj E, tutaj R, tutaj O, tutaj S, tutaj Y. Te litery ze słowa papierosy do